Eucharystia jest skarbem mojego życia. To jest rzecz niezwykle dynamiczna, niestatyczna, dynamiczna. Proszę zauważyć, że kiedy kapłan podchodzi do ołtarza, to nachyla się nad ołtarzem, dotyka ołtarza i całuje ołtarz. Jeszcze nic nie powiedział. Zbliża się do ołtarza, nachyla się nad ołtarzem, dotyka tego ołtarza i całuje ołtarz. A potem te trzy gesty są w stosunku do księgi, nad którą się nachyla, której dotyka i którą po przeczytaniu całuje. A potem to samo w stosunku do ciała pańskiego. Nachyla się nad nim, dotyka i całuje. W obrządku dominikańskim był taki stary gest piękny ucałowania krawędzi kielicha przed spożyciem Przenajświętszej krwi. Proszę zauważyć, <clears throat> że te trzy gesty zbliżenia się i pochylenia się nad, dotknięcia i pocałowania są jak gdyby streszczeniem mojego życia i one są w stosunku do ołtarza. Tak trzeba go dotykać, tak trzeba go całować, aby był kamieniem odwalonym w dniu zmartwychwstania. W stosunku do księgi <clears throat> trzeba się tak nad nią nachylać, tak ją dotykać i tak ją całować, aby była listem miłosnym Boga do swojego ludu. I wreszcie nad najświętszymi postaciami tak trzeba się nachylać, tak je dotykać i tak je całować, ażeby były po prostu chlebem na życie wieczne, pokarmem na życie wieczne, pokarmem wędrowców do nieba. Eucharystia jest, można zawrzeć ją w gestach miłości, dotknięcia, pochylenia się i ucałowania. To wszystko robią przecież zakochani.
Czekam na Was.